Witam serdecznie na kanale Moje Edc i dzisiaj zapraszam Was do recenzji tego oto ciekawego foldera od Trollsky Knives, czyli modelu Mandu. Na początek oczywiście porównanie wielkościowe i zacznę może tym razem od Victorinoxa 91 mm, konkretnie model Tinker, Ontario Rat 1, Sanremo 710 i na koniec Spyderco Delica 4. Jak możecie zaobserwować, jeśli chodzi o wielkość, to można śmiało stwierdzić, że Mandu jest nożem średniej wielkości. Najbliżej mu tutaj myślę, że w tym momencie do Deliki czwórki, trochę większy od Sanremu 710, więc zdecydowanie wielkościowo jest to nóż średniej rozmiarów. Tyle jeśli chodzi o porównanie wielkościowe. Teraz pora oczywiście na plusy i minusy, a jak zawsze zacznę od plusów. No i pierwszy z nich to jest wygląd. Przede wszystkim sam projekt, jak dla mnie, jest dosyć interesujący, ciekawy wizualnie. No i po prostu mi się spodobał tak też, więc z tego też powodu chociażby zdecydowałem się na zakup tego foldera. Te linie nie są proste, nie są jakieś banalne. Widać, że tutaj trochę było włożone w to pracy, pomysłu, więc dla mnie jest to oznaka tego, że tutaj ktoś po prostu się trochę bardziej wysilił niż jakiś kolejny generyczny chiński nóż. Również jeśli chodzi o głownię, tutaj ciekawa fałszywka, bardzo ładny stylistyczny zabieg. Samo wykończenie też nietypowe, nieczęsto spotykane, więc również tutaj moim zdaniem to przykuwa wzrok, wygląda ciekawie. No i również dużym plusem jest to, że nie ma tutaj zbędnych oznaczeń na głowni. Jedynie co mamy, to mamy papryczkę, czyli logo Trollsky Knives i tutaj jedynie oznaczenie stali. Jakby jeszcze to oznaczenie gdzieś było schowane, gdzieś tam tutaj, tak żeby było niewidoczne, albo dopiero w pewnym miejscu na głowni, jak się ją otwiera, zamyka, to już w ogóle byłoby idealnie. A tak jest bardzo, naprawdę bardzo dobrze. Żadnych jakichś tutaj napisów, żadnych oznaczeń, kodów jakichś producenta, coś ten, nie, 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 to co bardzo często w chińskich nożach niestety się pojawia. Tutaj widać, że nie wiem, czy akurat Trollsky zadbał o to, żeby tak to wyglądało, przypilnował, czy też po prostu tak wykonawca tego noża, czyli Bestech Knives, stwierdził, że tak to zrobi, ale efekt jest taki, że wizualnie jak najbardziej plus. Kolejny plus to jest jakość wykonania. Jeśli chodzi o materiały, o ich spasowanie, tutaj na rękojeści mamy mikartę i generalnie nie, no myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że nie jestem jakimś dużym fanem mikarty, chociaż powoli coraz bardziej ona zaczyna do mnie przemawiać, coraz częściej decyduję się na noże właśnie z tego typu okładzinami.
I jeśli ta mikarta jest dobrej jakości, jest dobrze wykonana, tak jak w tym wypadku, to naprawdę myślę, że mogę powoli coraz bardziej przychylać się ku temu materiałowi w kwestii właśnie tego, co jest na rękojeści, bo tutaj ta mikarta naprawdę jest bardzo dobrze wykonana, jest bardzo przyjemna w dotyku. Jeśli chodzi o krawędzie, są one zaoblone, dzięki czemu tutaj no, po prostu chwytając ten nóż w rękę, czuć tą jakość. Tak samo kwestia spasowania, kwestia centrowania, żadnego problemu, czy też po wyjęciu z pudełka, czy też po moim rozkręceniu, skręceniu, jak zresztą widzieliście na filmie, dokręciłem, dokręciłem, nie musiałem nic regulować. Dalej, jeśli chodzi o mechanikę, jest też bardzo dobrze, nic tutaj się nie pogorszyło, więc no jakość wykonania po prostu jak dla mnie zdecydowanie na plus. Choć tu muszę przyznać, że słyszałem o przypadkach, że tutaj ktoś miał na przykład tragiczną mechanikę, że tutaj coś było nie tak wykonane. Moim zdaniem, no owszem, w masowej produkcji takie rzeczy mogą się zdarzyć. Ja akurat w swoim egzemplarzu na coś takiego nie trafiłem, chociaż słyszałem również właśnie te negatywne opinie o jakości tego noża. Kolejny plus to są właściwości tnące. Przede wszystkim, mimo tego, że tutaj nie ma szału, jeśli chodzi o stal, bo to już mogliście zobaczyć wcześniej, D2, to już jest taki, powiedzmy, kiedyś to było powiedzmy 3-4 lata temu to było wow, jeśli chodzi o budżetowe noże, no teraz to jest powiedzmy takie ok, chociaż ja dalej cenię bardzo w D2 jej agresję cięcia. Moim zdaniem jest świetna i bardzo mi się przyjemnie taką głownią z tej stali wykonaną pracuje. Zdaję sobie sprawę z mankamentów tej stali, chociaż dla mnie kwestia niewielkiej odporności na korozję nie jest problemem. Po prostu po każdym użyciu głownię wycieram. Tutaj po pierwsze agresja cięcia D2, po drugie bardzo cienko, fajnie wyprowadzony szlif. Szlif no prawie że płaski, pełny. Tutaj jedynie ta fałszywka nam tą pełność burzy, ale poza tym, jeśli chodzi o samą pracę, cięcie, naprawdę bardzo dobrze się tym nożem pracuje, bardzo dobrze on tnie, wchodzi w materiał, więc tutaj z tym jak najbardziej żadnych problemów nie było, wręcz przeciwnie, przyjemnie się tym nożem pracowało, dlatego za właściwości tnące ode mnie idzie zdecydowany plus. Kolejny plus to jest ergonomia. Ergonomia, która tutaj naprawdę jest na bardzo dobrym poziomie. Chwytając ten nóż, no po prostu nie czuć, że trzeba tutaj z czymś walczyć, nie wiem, przekonywać się do tego, żeby mocniej go ścisnąć. Nie, tutaj można śmiało go mocno naprawdę ścisnąć. Klips jest ledwo, ledwo co wyczuwalny. Te zaoblone krawędzie, jeśli chodzi o rękojeść, jeśli chodzi o mikartę, no też tutaj to wykończenie ma wpływ, ta jakość wykonania na to, że po prostu można ten nóż naprawdę mocno ścisnąć, popracować nim trochę ciężej.
co w pewnym stopniu ogranicza nam rodzaj blokady, ale to później przejdę do, przy okazji akurat minusów, do tego tematu wrócę. Ale poza tym, jeśli chodzi o samą ergonomię, sam chwyt jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ten jimping też dobrze łapie, tylko no właśnie, więc to też jeszcze rozwinę się w tym temacie później, ale jeśli chodzi o ten jimping, on też nie jest taki na tyle agresywny, żeby sprawiał dyskomfort, ale jednocześnie jest na tyle mocny, skuteczny, że po prostu ten palec, ten kciuk jest w stanie nam tutaj przytrzymać bardzo dobrze i skutecznie. Więc jeśli chodzi o ergonomię, ode mnie plus. Kolejny plus to jest dobra mechanika. Mamy tutaj może nietypowe rozwiązanie, bo dalej tutaj cały czas przewija się ten temat tej blokady, czyli double detent, ale jak widzicie, jeśli chodzi o mechanikę, można sobie naprawdę bardzo ciekawie tym nożem poklikać, bo nie trzeba tutaj wykonywać żadnego dodatkowego ruchu, żeby zwolnić jakąś blokadę, czy jakiś axis lock, czy liner lock, czy frame lock. Po prostu można przesuwać tylko jeden palec z flipera na głownię i z powrotem. Czasami oczywiście to też nie zawsze wyjdzie, ale jak już się trochę poklika, wyczuje ten detent, te detenty właściwie, bo są dwa, to naprawdę można sobie fajnie tutaj tym również poklikać. Tak jak powiedziałem, no dosyć nietypowo to wygląda, nietypowe jest to klikanie, ale równie przyjemne moim zdaniem. Kolejny plus to jest brak dziury na lanyard. Osobiście, i to myślę, że też nie jest tajemnica, nie jestem fanem chociażby tego typu rozwiązań, żeby robić po prostu dziurę w rękojeści, bo musi być możliwość przewracania jakiejś linki. Ja czegoś takiego nie robię, nie lubię. Rozumiem, szanuję ludzi, którzy akurat taką potrzebę mają, ale ja się do nich nie zaliczam. Ale tutaj akurat jest taka możliwość i to jest takie rozwiązanie, które moim zdaniem jest bardzo dobre, czyli mamy po prostu tuleję tutaj pod koniec, gdzie możemy sobie przewlec jakąś linkę, parakord i zawieszkę z jakąś tam ozdobą sobie przywiesić, a jednocześnie nie psuje to całego wyglądu noża, bo po prostu nie ma tutaj gdzieś dziury. Kolejny plus, to już ostatni, to jest taki, powiedzmy, tak nazwałbym to wartością dodaną do tego folderu, no, ponieważ jest to pierwszy nóż składany od Trollskiego i jeśli dobrze też kojarzę, pamiętam, jest to pierwszy nóż, który został wyprodukowany masowo. Czyli do tej pory Trollsky robił raz, że noże z głownią stałą. Jeśli się pomyliłem, to poprawcie mi w komentarzach, ale nie kojarzę, żeby Trollsky robił jakikolwiek folder, który można było po prostu kupić. Może tam jakieś projekty gdzieś były robione, jakieś Jakieś wersje prototypowe, robocze, coś może było, ale do kupienia nie było, przynajmniej ja nie kojarzę. No a druga sprawa, że Trollsky zawsze robił customy, czyli po prostu sam nóż robił od początku do końca i potem można było go od niego nabyć. Tak więc myślę, że tutaj mamy przy okazji tego noża, poza tym, że obcujemy całkiem ciekawym, fajnym projektem, dobrze wykonanym, no to również obcujemy z tworzącą się historią polskiego knife makingu. No bo tak jak powiedziałem, jest to pierwszy produkcyjniak od Trollskiego, no i do tego jeszcze folder, więc myślę, że to jest coś wartego odnotowania, więc jest to powiedzmy taka wartość dodana. Tyle jeśli chodzi o plusy, teraz pora na minusy. Pierwszy z nich, i to jest chyba, znaczy nie chyba, na pewno ten najważniejszy, czyli blokada. Blokada, która jest bardzo kontrowersyjna, bo na grupach, na forach wszyscy komentowali, dlaczego taka, dlaczego double detent, dlaczego nie ma jakiejś porządnej blokady. I powiem szczerze, nie przeszkadza mi to jakoś bardzo wyjątkowo, bo też decydując się na zakup tego noża, wiedziałem, że tutaj taka blokada jest. Miałem też wcześniej nóż z tego typu blokadą, wiedziałem, jak to działa, z czym to się je, jak to funkcjonuje. I no nie mogę powiedzieć, że jestem zawiedziony, bo zawiedziony byłbym, gdyby było napisane, że to jest liner lock, a dostałem double detenta. No nie. Było od razu na stronie, gdzie ten nóż kupiłem, na stronie kapuga.pl, było napisane, że jest to double detent. Więc tutaj zawiedziony nie jestem, ale nie będę ukrywał, że wolałbym zdecydowanie, żeby tutaj była taka, powiedzmy, stała blokada. No, dla mnie najbardziej tu mi się widzi po prostu liner lock i przyznam się szczerze, że przez pierwsze 2, 3, może 4 dni po tym, jak zacząłem ten nóż nosić na co dzień ze sobą, nieraz łapałem się na tym, że wyciągałem go z kieszeni, coś tam popracowałem i chciałem go składać i tutaj już szukałem tego liner locka. Więc to naprawdę przez kilka pierwszych dni parę razy mi się tak zdarzało. Potem się już po prostu przyzwyczaiłem, że trzeba zrobić no coś takiego i nóż jest zamknięty, ale brakowało mi tej blokady, chociażby w takich nawet lżejszych pracach można by się spodziewać, że on sobie poradzi, bo brak tej takiej stałej blokady nie jest jakoś tragiczny pod względem bezpieczeństwa, ponieważ mamy tutaj tego flipera, który staje się swego rodzaju jelcem w momencie, kiedy nóż ma głównie otwartą, więc nawet jeśli tutaj tą blokadę złamiemy, no to dalej mamy tutaj naszą rękę, nasz palec, który tu blokuje ostrze przed opadnięciem na nasze pozostałe palce. Ale mimo wszystko, nawet przy lżejszych pracach, i to jest taki całkiem świeży przykład, ostatnio Otwierałem opakowanie od kawy tym nożem. Takie, no myślę, że każdy z Was to robił, a dla tych, którzy nie mieli okazji, no to wiadomo, że to wszystko jest tak ciśnieniowo skompresowane, nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale wiadomo, że jak otwiera się, to tam się po prostu dostaje powietrze i w momencie, kiedy wbiłem nóż w to miejsce, gdzie trzeba odciąć i zacząłem odcinać, a opakowanie od kawy jest wykonane z takiego materiału jakby trochę z domieszką aluminium, coś tego typu, myślę, że mnie rozumiecie, o co chodzi. No to nawet na cięciu takiego materiału, jak akurat cofnąłem trochę nóż, żeby tam poprawić to cięcie, no to ten opór tego double detenta po prostu się złamał i nóż mi się poruszył. Oczywiście nic mi się tu nie stało, nie było też nawet ryzyka specjalnego, że coś mi się stanie, że się potnę, ale dalej było to takie uczucie trochę niepewności w tej pracy i nawet przy takim lżejszym wydawałoby się jak otwieranie opakowania kawy, no ta blokada potrafiła być złamana i niestety to poczucie takiej pewności gdzieś tam całkowicie ulatywało, więc jeśli są takie plany, mam nadzieję, że są takie plany, że pojawi się ten folder w wersji z jakąś blokadą stałą, no tak mówię, ja tutaj najbardziej chyba widzę liner locka, to bardzo, bardzo chętnie również nabędę ten nóż, więc no czekam na to i liczę, że coś takiego się niedługo na rynku pojawi, zważywszy na to, że chyba ten folder mimo tego rodzaju blokady bardzo szybko się wyprzedał, więc myślę, że sukces rynkowy, zysk jest i można dalej temat prowadzić do przodu. Kolejny, ostatni minus to delikatne zastrzeżenie z mojej strony do ceny, ponieważ ten folder kosztuje 350 zł i jak na dzisiejsze czasy nie jest to dużo, nie będę ukrywał, ale głównie za te pieniądze wolałbym, żeby tutaj była jednak trochę lepsza stal. Jednak coś na przykład, no taka podstawowa mi się wydaje 14C28N, to w tym pułapie cenowym jest jak najbardziej takie minimum z minimum D2 za te pieniądze. No nie, ja wiem, że tutaj jest świetna jakość, jest projekt znanego polskiego knife makera, są łożyska ceramiczne, kulkowe, są ceramiczne detenty, więc to wszystko tutaj jest, ale dalej mam problem z tą stalą za te pieniądze, tym bardziej, że jest to nóż nie robiony przez polskiego knife makera jakiegokolwiek, no w tym wypadku akurat Trollskiego, nie jest on robiony przez niego, tylko jest robiony przez chińskiego producenta, przez Bestecha.
który w tych pieniądzach sam z siebie, pod swoją marką, i ja wiem, że tutaj logo, projekt, nazwisko też kosztuje, ale oferuje noże w lepszych stalach za mniejsze bądź podobne pieniądze. Więc tutaj jednak nie jest to może jakiś duży minus, takie delikatne zastrzeżenie, po prostu mam z tym pewien problem i muszę Wam o tym powiedzieć. Tyle jeśli chodzi o plusy i minusy. No i w kwestii samego podsumowania myślę, że najlepiej przemówi, żeby też nie przeciągać tej recenzji za bardzo, przemówi fakt, ile jest plusów, a ile minusów. Ja tak teraz na szybko sobie liczę tutaj na swoich notatkach. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plusów i 2 minusy. Więc myślę, że tutaj konkluzja nasuwa się sama. Jest to bardzo fajny, bardzo ciekawy projekt. Kawał, myślę, historii, jeśli chodzi o polski knife making. Pierwszy folder Trollskiego, pierwszy folder i do tego jeszcze robiony przez firmę zewnętrzną, w tym wypadku przez Bestecha. Do tego bardzo ciekawy, ładny projekt, dobrze wykonany, bardzo dobre właściwości tnące. Mechanika również bardzo fajna, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. No i jedyny, moim zdaniem, taki największy minus w moim odczuciu to jest brak tej stałej blokady. Chociażby tego liner locka, o którym tutaj często w tej recenzji wspominam. Jeśli pojawi się ten folder z blokadą, z trochę lepszą stalą i w podobnych pieniądzach, powiedzmy nie więcej niż 50 zł więcej, powiedzmy tak do 400 zł, to moim zdaniem jest to świetna, znaczy będzie to i mam nadzieję, że będzie świetna opcja, świetny folder. A tak mamy bardzo fajny, bardzo ciekawy, dobry nóż, dobry folder. Uff, tylko ta blokada. I wiem, że mówię to już któryś raz, ale no niestety. Niestety to jest jednak dosyć spory mankament. Tyle jeśli chodzi o moją recenzję. Przypomnę, Trollsky Knives Mandu. Jak zawsze dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.